Fristajlo!
D jak Dekiel, wiele imion ma. D jak Dekiel, niepozorny tak. D jak Dekiel, chodzi drogą swą. Gdy go mijasz, czemu wtedy odwracasz wzrok?
Pawełek, możesz mi odpowiedzieć na jedno pytanie? Byle nie na żadne głupie ani wulgarne. Nie, chodzi mi o coś bardzo poważnego. Nie ma sprawy, Piotrek, wal śmiało. Czy można zajść w ciążę przez żołądek? Bracie, bracie, Pawełek, Pawełek, co z tobą? Czy mógłbyś uprzejmie powtórzyć? No bo Kinga przez cały czas ostatnio źle się czuje. Boli ją brzuszek i jest jej niedobrze. To może zaparzę jej rumianku. Boję się, że rumianek nie pomoże na to. Co chcesz przez to powiedzieć? Że być może będę tatą. Ojej! To znaczy, że pozwoliłeś jej dotknąć swojego pana strażaka? Nie, no coś ty, zgłupiałeś? Nikt nie dotyka mojego pana strażaka. No to jak to się stało? Byliśmy w barze mlecznym i jedliśmy jajko sadzone. No i? No i? A potem wróciliśmy do domu i przeczytałem w internecie, że jajko to zarodek życia. Ojej! A Kingę rozbolał brzuch i zrobiło jej się niedobrze. Chyba jest w ciąży. Ale z nas głuptasy! Ale jak to? Co zrobiłem ci rano na śniadanie? No, jajecznicę. No widzisz, gdyby można było zajść w ciążę przez żołądek, już obaj bylibyśmy w ciąży. Wszystko gra.
Fristajlo!